Water, or what they call liquid plasma, whatever you need.
Zaczynamy mieszanie, zaczynamy rozumieć.
We will start mixing, start understanding, start the operation of combination reactors.
Zaczynamy eksploatację reaktorów kombinowanych. Nasi przyjaciele, którzy są tutaj jako grupa 7, 8, wiecie dokładnie, o kim mówię.
Our friends who are here as a group of 7, 8, you know exactly who I'm talking to.
Macie wystarczające wsparcie w swoim przywództwie, które jest z wami,
You have enough support within your leadership, which is sitting with you, to acquire all the materials within the organizations of your process to create these kind of reactors.
aby zdobyć wszystkie materiały w organizacjach waszego procesu do stworzenia tego rodzaju reaktorów. Macie problem zrobić zwoje z czegokolwiek.
You have a problem, make your coils of anything, 24 gauge, make it of 36 gauge, very, very fine, very fine wires.
Z grubości 24 drutu, grubości 36, bardzo, bardzo cienki, bardzo cienki.
You don't need gauge 14 or whatever.
Nie potrzebujecie grubości 14 ani niczego innego.
Make very fine, but that they can stand the torque, that in torque they do not split open, and place it inside your crystals.
Zróbcie to bardzo cienkie, ale wytrzymują moment obrotowy, aby przy momencie obrotowym nie rozdzielały się i umieśćcie je w swoich kryształach. Kontrolujcie rotację, zacznijcie od jednego lub drugiego.
Control the rotation, start with one or the other. Don't move. You can still use the ping pong ball and what we said, the computer cooling system.
Nie ruszajcie, nadal możecie używać piłeczki do ping-ponga i jak powiedzieliśmy, komputerowy system chłodzenia, nie ma problemu.
There is no problem.
System jest bardzo prosty, macie alternatywę.
System is very simple. You have an alternative. The alternative is put two computer cooling system opposite to each other.
Alternatywą jest umieszczenie dwóch systemów chłodzenia komputera naprzeciwko siebie. Przyklejcie kryształową kulę do jednego
Put your crystal ball glued on one
i wstawcie cewkę do drugiego.
and put your coil onto the other.
Wasz system w ciągu kilku godzin się wykrywa.
Your system within hours is detecting, creating, and do whatever you like to it.
Tworzy i robicie z nim, co chcecie. Więc co robicie? Po prostu z dwoma układami chłodzenia.
So what you do, simply with two cooling system, with being able to fill up the GANS, I don't know how you're going to control the feeding of it, but you can do it.
Z możliwością uzupełnienia GANS-em, nie wiem jak sobie radzicie. Kontrolowaniem tego zasilania, ale możecie to zrobić, jest gotowe, jest to bardzo proste, możecie to zrobić i przetestować, otworzyć, zmienić GANS.
It's done. It's very simple. You can do it and test it. Open it up, change the GANS, open it up, change the, what I call the liquid plasma, and then start the spinning.
Otworzyć, zmienić coś, co nazywam płynną plazmą. A następnie zacznijcie kręcić.
You should be able, if you understood this, how to do it.
Powinniście być w stanie, jeśli to zrozumieliście, jak to zrobić, nie zapominajcie, łączycie w trakcie bardzo prostego procesu.
Don't forget, you connect, very simple process, sealed that one connects to the other.
Z uszczelnieniem, aby jedno połączyło się z drugim.
Less than 10, 20 euro, you have the system running.
Mniej niż 10-20 euro macie działający system.
This, what I call, if you look at it, is this way.
To jest, jak to nazywam, jeśli na to spojrzeć, jest w ten sposób.
You have your base system which you had, the crystals.
Macie swój podstawowy system, który mieliście, kryształy.
You've been working on, I've seen a picture of it.
Nad którymi pracowaliście, widziałem ich zdjęcie.
Make a hole in the center,
Zróbcie dziurę na środku.
place
Włóżcie do środka nanocewkę.
a nano-coated coil inside,
I ustawcie to na innym systemie chłodzenia komputera.
and set this onto another computer cooling system.
Tutaj możecie dyktować prędkość obrotu.
You can dictate the speed of rotation here. You can dictate the speed of rotation here.
Możecie tutaj dyktować prędkość obrotu. Do przodu i do tyłu, aż zobaczycie światło.
Forward, till you see the light. If you have a crystal, you should be able to see a very light up crystal inside first.
Jeśli macie kryształ, powinniście najpierw zobaczyć w tego wnętrzu bardzo rozświetlony kryształ.
You should see the light inside the crystal first.
Najpierw powinniście zobaczyć światło wewnątrz kryształu.
Do not do the two together in one go.
Nie róbcie tych dwóch naraz, zacznijcie od jednego.
Start with one. Become master. It's a large group of you, a large number of you across the country you're testing this now.
Zostańcie mistrzem. To duża grupa z was, duża liczba z was w całym kraju, teraz to testuje.
Do one, test, do the other.
Zróbcie jedno, przetestujcie, zróbcie drugie.
If I tell you how you can control this, the alternative to crystal is lead glass.
Powiem wam, jak możecie to kontrolować. Alternatywą dla kryształu jest szkło hartowane ołowiem. Można zrobić szklane rurki, w których można
You can make lead glass tubes that you can change the GANS liquid or liquid plasma inside this.
zmieniać płynny gans lub płynną plazmę w środku.
If you go to most of the fairs, if you remember, even nowadays you can go, the glass makers which make tubes with lead, they blow it for you, the shape you like.
Jeśli pójdziecie na większość targów, jeśli pamiętacie, nawet dzisiaj można udać się do producentów szkła, którzy robią rurki hartowane, dmuchają dla ciebie w kształt, który chcesz. W Chinach macie do tego dostęp.
In China, you have access to this. In what do you call it?
Jak to się nazywa, w Europie mamy do tego dostęp.
In Europe, we have access to it. In America, we all have, we call them glass blowers.
W Ameryce wszyscy je mamy, nazywamy ich dmuchaczami szkła.
They can make you a tube
Mogą zrobić szklaną rurkę, która jest połączona.
of glass, which is connected.
I wszystko, co musicie zrobić, aby wprowadzić ciecz gans.
And all you need to do to feed the GANS liquid, what we call the liquid plasma, into this, so you can continuously change.
Co nazywamy płynną plazmą, aby mogła się ona ciągle zmieniać. A jeśli nie masz kryształu, możesz użyć w tym samym.
And if you don't have a crystal, you can use in the same.
Bardzo proste, bardzo tanie, bardzo skuteczne.
Very simple, very cheap, very effective. If you use crystal or gas lead, the glass with lead in it, you create a full plasma condition.
Jeśli używacie kryształu lub szkła, szkło z zawartością ołowiu, tworzycie warunek pełnej plazmy. Jak powiedziałem, kiedy zaczynacie, ustawcie radio, ustawcie kamerę tak, jak robi to Arman.
As I said, when you start these things, set a radio, set a camera the way Armand did, set a number of lights, and then we show you what has been achieved by Jackie, which was shown in conference in Dubai, in detecting your plasma boundary.
Ustawcie wiele świateł. A następnie pokażemy wam, co udało się osiągnąć Jackiemu. Co zostało pokazane na konferencji w Dubaju, podczas wykrywania granicy plazmy.
You can see, you can detect it, how it is, and in time, I show you other ways how to see the interface of your plasma.
Widzicie, że można to wykryć, jak to jest, i z czasem pokażę wam inne sposoby, jak zobaczyć interfejs waszej plazmy.
All you need to do, you set another system of the same, but Opposite loading of what is here and what is here in another system, and a point of interaction will give you the both gravitational and magnetic field boundary.
Wystarczy ustawić inny system o takim samym, ale przeciwnym Ładowaniu tego, co jest tutaj i tego, co jest tutaj. W innym systemie. I punkt interakcji zapewni zarówno grawitacyjną oraz magnetyczną granicę pola.
So you run two systems next to each other, you see the power, you change the same parameter, you use the same liquid plasma, which you use for the coil in the core, and the one you use for the core in the coil.
Czyli uruchamiacie dwa systemy naprzeciwko siebie, widzicie moc. Zmieniacie ten sam parametr, używacie tej samej płynnej plazmy, której używacie do cewki w rdzeniu i tej, której używacie do rdzenia w cewce, i wtedy to znajdziecie.
And then you'll find it. The point is, if you manage to create a glass plasma tubes, then you are not dependent on the coil.
Rzecz w tym, że jeśli uda wam się stworzyć szklane tuby z plazmą, wtedy to nie jesteście zależni od cewki.
You are not dependent. You can change the speed of the flow and the liquid inside your core system.
Nie jesteście zależni. Możecie zmienić prędkość przepływu i cieczy w systemie rdzenia.
So now your cores are not copper winding, but they're just a tube.
Więc teraz wasze rdzenie nie są uzwojeniem miedzianym, ale są po prostu rurką.
So you dictate what would be in these tubes.
Więc wy dyktujecie, co będzie w tych rurkach.
Now you have a new dimension, new power into dictating everything.
Teraz macie nowy wymiar, nową moc dyktowania wszystkiego.
Your limitation was the copper.
Waszym ograniczeniem była miedź.
Now with this system, you have no limitation.
Teraz dzięki temu systemowi nie macie żadnych ograniczeń.
There is nothing that cannot be produced in the world of creation once you use and understand this.
Kiedy już to zrozumiecie, nie ma niczego, czego nie można by wyprodukować w świecie kreacji.
You want to rapidly descend, you increase the speed of rotation, you increase the gravitational field liquid, <clears throat> you descend instantaneously.
Chcecie szybko zejść w dół, zwiększacie prędkość obrotową. Zwiększacie pole grawitacyjne cieczy.
You want to create borders, hundreds of meters, done automatically.
Natychmiast schodzicie na dół. Chcecie utworzyć granice setek metrów, zrobione automatycznie.
You can make jars, which was shown in Innovation Center, that it gives you a fixed boundary.
Możecie zrobić słoiki, co pokazano w Centrum Innowacji, że daje stałą granicę.
So what you do when you connect this to a specific jar of liquid GANS, this system only gives you, for example, let's say 20 meter diameter tent in a point of disaster.
Co więc zrobicie? Podłączacie to do konkretnego słoika z płynnym GANS-em. Ten system daje tylko, powiedzmy, średnicę 20 m.
This liquid on its own gives you water and everything else.
Namiot w miejscu katastrofy. Ten płyn sam w sobie daje wodę i wszystko inne.
So for the first time, you see that the Oasis system becomes a liquid plasma.
Zatem po raz pierwszy widzicie, że system Oasis staje się płynną plazmą.
In your container, you decide the parameters.
W swoim kontenerze pojemniku wy decydujecie o parametrach.
What does this mean?
Co to znaczy?
This means very simple.
Oznacza to bardzo proste.
In a very simple language,
W bardzo prostym języku jest.
is you had the crystal ball, you have your crystal coil,
Masz kryształową kulę, masz swoją kryształową cewkę, oba. Możesz podłączyć do rezerwy o określonej charakterystyce.
both you can connect to a reserve predetermined in characteristic.
Wczoraj z Fabio tutaj, w laboratorium, przyglądaliśmy się bardzo interesującemu zjawisku.
We were looking yesterday at a very interesting phenomena with Fabio here in the lab.
Płytka miedziana pokryta nano z cynkiem wytwarza zarówno
The plate, nano copper coated with a zinc, is producing both CO2 and copper oxide at the same time.
CO2 i tlenek miedzi w tym samym czasie. Ze względu na swoje połączenie, ze względu na mieszaninę sił,
Because of its connection, because of the mixture of the strength which was put through the copper.
które zostały przepuszczone przez miedź.
So the copper plate, you always produce copper oxide with one copper plate nano-coated, one copper plate non-nano-coated.
Tak więc w przypadku płytki miedzianej zawsze wytwarzany jest tlenek miedzi, z jedną płytką miedzianą pokrytą nano, drugą płytką miedzianą bez powłoki nano.
But the condition created through the strength of the plasma, which is through the current which was fed to the plate, same plate produces two the same.
Ale warunek wytworzył siłę plazmy, co wynika z prądu doprowadzanego do płytki. Dwie te same płytki produkują dwa takie same. Widzisz więc, że możesz zrobić to samo w swoich zbiornikach rezerwowych.
So you see this, you can do this the same in your reserve tanks. So, for example, this will give you water.
Na przykład to da ci wodę. Da powiedzmy 3 metry lub 5 metrów średnicy tarczę.
It'll give you, let's say, 3 meter or 5 meter parameter shell.
I w tym składzie możesz zdecydować się.
And in this composition, you can decide amino acids, all the vitamins, any kind of
Aminokwasy, wszelkie witaminy, wszelkiego rodzaju antybakteryjne, cokolwiek.
antibacterial, whatever that you live in a totally clean environment.
Że żyjesz w całkowicie czystym środowisku. Ty decydujesz o żywności w pojemniku, więc twój system jest wstępnie ustawiony.
You decide the food in the container, so your system is prefixed. This is the true oasis system which is coming up.
To jest prawdziwy system oazy, który nadchodzi.
You decide the whole combination.
Ty decydujesz o całej kombinacji.
Total cost, maybe less than $50.
Całkowity koszt, może mniej niż $50. Te nowe systemy plazmowe dla grupy 7 osób, które siedzą online.
These new plasma systems to the group of 7 people who, 7 groups which are sitting online, please translate correctly.
Proszę o poprawne przetłumaczenie.
The translators who are online, please translate very correctly exactly what is said.
Tłumacze online, proszę o bardzo poprawne przetłumaczenie dokładnie tego, co zostało powiedziane.
We are talking about glass tubing and a glass ball, and we are talking about the energy of the plasma of the matter state.
Mówimy o szklanej rurce i szklanej kuli. Oraz mówimy o energii plazmy stanu materii. Jeżeli macie plastik, to macie problem.
If you have a plastic, you have a problem.
Niektóre pola przechodzące przez wiązanie CH nie będą się przedostawać.
Some of the fields through the CH bond will not cross. But if you have glass tubes, there is no such a thing.
Ale jeśli macie szklane rurki, nie ma czegoś takiego.
You can use
Możecie wykorzystać pojemniki ze wszystkimi materiami tak, jak
containers of all The matters the way you saw before, to keep a constant supply of the fields into the water.
Widzieliście wcześniej, aby zapewnić stały dopływ pól do wody.
You remember you put
Pamiętasz, że dodałeś CH3, tlenek miedzi
the CH3 and the copper oxide and amino acid, and you had the taste of the orange.
i aminokwasy i miałeś smak pomarańczy. Teraz masz stały dopływ.
Now you keep a constant supply. You don't need to keep on changing the water.
Nie musisz ciągle podmieniać wody.
By changing these containers, you change the composition.
Zmieniając te pojemniki zmieniasz skład. Wróćmy do początków nauk 2 lata temu, 3 lata temu, zawsze.
Go back. In the beginning of the teachings, 2 years ago, 3 years ago, we always said crystals are the key to the space technology.
Mówiliśmy, kryształy są kluczem do technologii kosmicznej.
It's the only way you can keep, and because of the structure of the crystal in releasing energy in the different dimensions of the strength of the plasma, it becomes irrespective of the matter state or what it's made of.
Tylko w ten sposób można zachować i ze względu na strukturę kryształu, uwalniania energii w różnych wymiarach siły plazmy. Staje się niezależny od stanu materii, z czego jest zrobiony kryształ.
This is why if man can understand and create a crystal out of the carbon, he has achieved the production of everything which is capable in the universe of this structure to be achieved.
Oto dlaczego, jeśli człowiek może zrozumieć i stworzyć kryształ z węgla, osiągnie produkcję wszystkiego, co jest w stanie we wszechświecie z tej struktury osiągnąć. Nie zapominajmy o tym, co mówimy, nanomateriał przechodzący w strukturę
Do not forget what we say, nanomaterial going to the structure of the gas, which the gas itself in crystal structure becomes what we call sp3.
gazu, który sam gaz w strukturze krystalicznej staje się tak zwany tryt.
If you can produce in a time to come a crystal out of carbon,
Jeśli uda ci się w odpowiednim czasie wyprodukować kryształ z węgla, który jest przezroczysty,
which is transparent, which is literally the diamond structure, but in a different orientation, you will find that you will be achieved, you can produce any matter state, any gravitational magnetic field state with a combination of the coil and the core.
który jest dosłownie strukturą diamentu, ale w innej orientacji, przekonasz się, że osiągniesz. Możesz wyprodukować dowolny stan materii, dowolny stan pola grawitacyjno-magnetycznego z kombinacją cewki i rdzenia. Teraz widać, że 3 lata nauczania dobiegają do jego mniej więcej końca.
Now you see 3 years of teaching comes to its conclusion, more or less.
Wszystko, o czym teraz myśleliśmy, łączy się w jedną całość.
Which thought now comes together
I jest w zasięgu każdego człowieka, aby móc produkować.
and is at the reach of every man to be able to produce.
Nie masz kryształu, używasz miedzianej cewki i nadal osiągasz to samo.
You don't have a crystal, you use a copper coil, you still achieve the same. You have the possibility to dictate and create.
Masz możliwość dyktowania i tworzenia.
The advantage, this goes to our military friends in the Chinese military An army.
Korzyść ta przypada naszym wojskowym przyjaciołom w chińskiej armii.
Defense technology has become totally impregnable.
Technologia obronna stała się całkowicie nie do zdobycia.
You cannot penetrate anywhere.
Nie możesz nigdzie penetrować. Patrząc na rozwój,
On the development, when you look, you can dictate the GANs and the rotation that nothing can penetrate the territory of a nation.
możesz dyktować gans i rotację, że nic nie może przedostać się na terytorium narodu. Teraz naród stał się jednym, to planeta Ziemia.
Now, the nation has become one, is the planet Earth.
Musicie stać się jednym.
You need to become one.
Wszystkie narody, jak mieliśmy konferencję w Dubaju One Nation.
All the nations, as we had the conference in Dubai, one nation, to create such a shield that in case of meteorite, large meteorite, the man dictates the shielding of the planet.
Aby stworzyć taką tarczę, która w przypadku meteoru. Wielki meteor, człowiek dyktuje osłonę planety. Jeśli zrozumiecie, jak to zastosować, oznacza to, że wszystkie
With this, if you understood how to apply, it means all the military forces on this planet have to become a peaceful planet, and they can enforce such a condition to take over the gravitational magnetic field shielding of the planet.
siły zbrojne na tej planecie muszą stać się planetą pokojową. I mogą wymusić taki warunek, aby przejąć tarczę ochronną z pola grawitacyjno-magnetycznego dla planety. Taki był cel jednej planety, jednego narodu, jednej rasy.
This was the purpose of one planet, one nation, one race. At the beginning, you can protect your part of the earth, but when the meteorite hits here, you come with it.
Na początku możecie chronić swoją część Ziemi, ale kiedy meteor uderzy tutaj, pójdziecie z tym.
So we need a total defense that everybody has access to the same knowledge, the same defense technology.
Dlatego potrzebujemy obrony totalnej, aby każdy miał dostęp do tej samej wiedzy i tej samej technologii obronnej.
So we don't need to have a defense across armies.
Nie potrzebujemy więc obrony obejmującej armię, musimy stworzyć
We need to create a defense on this planet to protect in what is to come, what might come.
obronę na tej planecie, aby chronić ją w tym, co ma nadejść.
And when you are in a space, you can create such a shield.
I co musi nadejść, a kiedy jesteś w kosmosie, możesz stworzyć taką ochronę.
Mr. Keshe, Peng Peter had asked in the YouTube, will the plasma car be available to